Cześć, jestem Oliwia.
Oliwia, co to są wirusy?
Wirusy to takie bakterie, które trafiają do brzucha i, i e, przez to ma się na przykład biegunkę i wtedy e, boli brzuch i mama daje specjalne syropy.
A jak można się zarazić wirusem?
Wirusem można się zarazić, jak ma się kontakt z, z chorą osobą.
Mhm. Tylko?
Jeszcze jak jest na przykład zimno i nie chce iść się do domu.
A co to jest y, odwodnienie?
Odwodnienie to wtedy, kiedy organizm potrzebuje wody.
Mhm. A co rodzice robią, jak boli cię brzuch?
E, Albo jadą do lekarza, albo dają syrop.
<clears throat> A
I szpitala jadą.
co to jest biegunka?
Biegunka to wtedy, kiedy boli brzuch i wtedy mama daje e, napój specjalny i ja muszę to pić, żeby wyzdrowieć.